Mój ukochany synu, chcę, żebyś zrozumiał, że nikt nie jest w stanie wesprzeć cię w twojej podróży tak, jak ja. Żadna inna ręka nie jest w stanie trzymać cię tak mocno i nikt nie jest w stanie dać ci siły, byś stanął na nogi, kiedy ciężar świata spadnie na twoje barki. Żadna inna osoba nie przeprowadzi cię przez najciemniejsze chwile twojego życia tak, jak ja to zrobię. Jestem tutaj, aby wesprzeć cię w trudnych dniach, o twoje siły jak u orła w locie, pokrzepić twoją duszę, gdy jest przygnębiona, i napełnić twojego ducha miłością, która nigdy się nie wyczerpie. Jestem tym, który leczy twoje rany, naprawia to, co w tobie zepsute, a moja miłość dociera nawet do ukrytego bólu, którego nikt inny nie widzi. Karmię cię moją niezmienną prawdą, esencją, która zaspokaja każdą tęsknotę twojego serca. Otwieram przed wami drzwi prowadzące do nadprzyrodzonej rzeczywistości, gdzie moja obecność manifestuje się intensywnie, a mój duch działa w sposób przekraczający wszelkie ludzkie pojmowanie. Daję ci władzę, abyś mógł stawić czoła każdemu zagrożeniu, umożliwiając ci zwycięstwo nad wszelkimi przeciwnościami. Obiecuję, że nic nie może cię zranić, dopóki całkowicie mi zaufasz. Moje słowa przynoszą spokój twojemu umysłowi, rozpraszając wszelkie niepewności, które próbują zadomowić się w twoim sercu. Moja obecność koi twoją duszę i przypomina ci, że twoje istnienie ma dla mnie wieczny i cenny cel. Widzę twoje codzienne zmagania z pokusami i wyzwaniami tego świata i wiem, że czasy stają się coraz trudniejsze. Są dni, kiedy zmęczenie walką wydaje się nie do zniesienia. Wrogowie pojawiają się ze wszystkich stron, a w chwilach samotności zastanawiasz się, komu tak naprawdę możesz zaufać. Przyjaciele mogą cię zawieść, bliscy mogą się od ciebie oddalić, a ty możesz poczuć się porzucony. Ale chcę, żebyś pamiętał, że nigdy cię nie opuszczę. Jestem niezłomny, moja miłość do ciebie jest niezachwiana, a moja wierność nigdy nie zawiedzie. Chcę, abyście zrozumieli, że pokładanie nadziei w ludziach może być niepewne, ponieważ mają oni wady. A zaufanie do dóbr materialnych jest błędem, bo są ulotne. Ale ja jestem wieczny i moje zobowiązanie wobec ciebie nigdy się nie zmieni. Dopóki będziesz chodził po tej ziemi, będę u twego boku. Usuwam twoje poczucie winy, wybaczam twoje błędy i wylewam na ciebie mojego ducha, obdarzając cię siłą i nowym sposobem życia.
Żadna pułapka, jaką postawisz na swojej drodze, nie okaże się skuteczna. Ci, którzy pragną jego upadku, poniosą konsekwencje swoich czynów. Mogą knuć przeciwko tobie złe zamiary, ale będą zaskoczeni, gdy ich własne zamiary powrócą. Nikt nie może mi go wyrwać z rąk. Chcę, abyś mi całkowicie zaufał i uwierzył w każdą obietnicę, jaką kiedykolwiek złożyłem dla twojego życia. Przyjmij moje słowa z otwartym sercem, pozwalając, aby twój umysł odnowił mój boski oddech. Przed tobą jeszcze wiele dni, wiele planów do zrealizowania i niezliczona ilość marzeń czekających na spełnienie. Przygotowałem dla ciebie wielki i święty cel. Twoja prawdziwa siła nie leży w tym, co oferuje ten świat, ani nie zależy od ludzi wokół ciebie. Jeśli pragniesz prawdziwych błogosławieństw i trwałych przemian, jeśli tęsknisz za odnową w swoim życiu i w życiu tych, których kochasz, wiedz, że ja jestem Twoją jedyną pewnością. Dobrze rozpocząłeś swoją podróż i zachęcam Cię do jej kontynuowania. Kochaj mnie całym sercem i postaw mnie na pierwszym miejscu w swoim życiu. Nie po to, żeby być dla Ciebie ciężarem, ale po to, abyśmy mogli dzielić się ze sobą cennymi chwilami. Znajdź kilka minut swojego dnia, aby pobyć ze mną. Kiedy skosztujesz słodyczy tej komunii, zechcesz zostać ze mną dłużej. I zobaczysz, że to nigdy nie pójdzie na marne, bo w mojej obecności Twoja siła zostanie przywrócona, Twoja nadzieja odnowiona, a Twój duch zachęcony. Powstaniesz z nową determinacją, aby pokonać każdą przeszkodę, która stanie na Twojej drodze. Możesz stawić czoła każdemu konfliktowi, który się pojawi, ponieważ zostałeś wybrany i obdarzony mocą odkupienia. Wiem, że nie jesteś doskonały, ale moja łaska cię osłania. Nie jesteś skazany na życie w pułapce poczucia winy i wyrzutów sumienia. Kiedykolwiek będziesz potrzebował wskazówek, szukaj moich słów. Otwórz swoją duszę na mądrość, którą daję tym, którzy szczerze za mną podążają. Mówię na różne sposoby i jeśli twoje serce będzie uważne, usłyszysz moje odpowiedzi. Nigdy nie obiecywałem, że życie będzie wolne od trudności, ale zapewniam was, że ten, kto mi całkowicie zaufa, nigdy nie będzie sam. Wtchnę radość w twojego ducha, włożę na ciebie wieniec zwycięstwa i udzielę ci mocy, abyś pokonywał wyzwania. Jesteście powołani, by być niewzruszoną skałą, przykładem wiary dla tych, którzy się wahają.
Wielu tkwi w przeszłości i nie dostrzega ogromu błogosławieństw, jakie oferuję, ale moją radością jest otwieranie dla was ścieżek. Słyszę każdą modlitwę i przynoszę odpowiedzi we właściwym czasie. Pomogę Ci przezwyciężyć trudności i chcę, abyś się rozwijał, stawiając im czoła. Ucz się z pokorą, otwórz przede mną swoje serce, a ja pokażę Ci ścieżkę wypełnioną moją chwałą, gdzie wszystko, co niemożliwe, stanie się rzeczywistością. Na tej ścieżce zatwardziałe serca zmiękczają się, życie się odnawia, a moje zapasy płyną bez ograniczeń. Ból ustępuje, smutek odchodzi, a wokół Ciebie pojawia się szczęście. Moja miłość i miłosierdzie nigdy Cię nie opuszczą, nawet jeśli mnie nie widzisz, jestem obecny w Twoim życiu. W chwilach ciemności jestem Twoim światłem. Kiedy czujesz się słaby, ja jestem Twoją siłą. Kiedy jesteś zdezorientowany, ja jestem Twoim kierunkiem. Zaufaj mi. Szukałeś przesłania, które przemówiłoby bezpośrednio do Twojego serca, więc oto jestem, szepcząc do Twojego ducha. Wiem, że w Twoim wnętrzu jest coś, co potrzebuje uzdrowienia, przestrzeń, o której nikt inny nie wie. Jeśli uważasz, że ta wiadomość powinna dotrzeć do kogoś innego, udostępnij ją. Jest ktoś, kto czeka na te słowa i wielkim błogosławieństwem obdarzam tych, którzy nie wahają się szerzyć mojej prawdy. Każdego ranka wołam Cię. Nie pozwól, aby troski dnia codziennego oderwały Cię od rzeczywistości, ale zwróć swe serce ku mnie i podziękuj za swoje życie, za swoją rodzinę, za czas, który Ci dałem. Wiem, że popełniłeś błędy, ale nie potępiam Cię za nie. Zamiast tego nauczam was prawych dróg, abyście nie wyrządzili krzywdy sobie i innym. Jest jeszcze wiele kwestii, o których musimy porozmawiać, ale chcę, abyście wiedzieli, że każdy błąd może zostać wybaczony, gdy istnieje szczera skrucha. Jeśli czujesz, że te słowa poruszają w tobie temat, nie ignoruj tego wezwania. Szukaj mnie z wiarą, wiesz, że odpowiem i czekaj na moje błogosławieństwo we właściwym czasie. Uwolnij się od ciężaru poczucia winy i bólu. Nic nie może powstrzymać obietnic, które mam dla twojego życia. Wiedz, że kocham cię miłością nieskończoną. Jest tak wiele osób, które muszą to usłyszeć, więc nie trzymaj tego dla siebie.
Posłuchaj tych słów jeszcze raz i pozwól swojej duszy odnaleźć spokój. Nigdy nie jesteś sam. Jeśli zostaniesz ze mną, nic nie może cię zranić. Weź głęboki oddech, uspokój swoje serce, chwyć moje dłonie i poczuj moją miłość. Otacza, chroni i wzmacnia cię. Świat może stawiać wyzwania, ale dopóki twoje serce będzie zwrócone ku mnie, pozostaniesz niezachwiany. Cały ból, który nosiłeś w sobie przez lata, dziś dobiega końca. Usuwam z twojego istnienia wszelką urazę, smutek i żal. Jesteś dla mnie cenny. Gdybyś w pełni zrozumiał, jak bardzo cię kocham, twoja radość byłaby ogromna. Ale stopniowo będę objawiał tę prawdę twojemu duchowi i nikt nie będzie mógł jej wymazać. Teraz spójrz w górę i zobacz, ile masz powodów do wdzięczności. Wybierz szczęście, wybierz pokój, wybierz zaufanie mi. Wzmocnię cię i poprowadzę ku przyszłości pełnej błogosławieństw. Nigdy nie będziesz sam. Jestem i zawsze będę z tobą. Ufając moim słowom i obietnicom, które ci składam, idź naprzód, nie lękając się przeszkód, które mogą się pojawić. Uczyń mnie priorytetem w swoim życiu, bez względu na okoliczności. Niech twoje serce spoczywa w świadomości, że nigdy nie pozwolę, by pochłonął cię wstyd lub ostateczna porażka. Wybieraj mądrze osoby wokół siebie, unikaj tych, którzy wysysają twoją nadzieję i kradną twoją wiarę. Trudny etap, z którym się zmagasz, nie będzie trwał wiecznie, ponieważ we właściwym czasie przyjdę do ciebie, aby cię uwolnić. Wiem, że czasami zniechęcenie może wziąć górę, jakby trudności podkopywały twoją wiarę. Ale nie poddawaj się. Bądź silny, bo wkrótce pokieruję twoimi krokami we właściwym kierunku, prowadząc cię ścieżką błogosławieństw. Wiem, jak męczące może być czekanie, jak czas się dłuży i jak wiele powodów do poddania się mnoży. Ale proszę, abyście nadal ufali, ponieważ próba, z którą się dziś mierzycie, wzmacnia waszą istotę. Żadna siła sprzeciwu nie może ukraść błogosławieństw, które dla ciebie przygotowałem, żadna moc nie może odebrać ci darów, które przeznaczyłem dla twojego życia. Wytrwaj, mój ukochany synu, czekaj cierpliwie i zachowaj niezachwianą wiarę we mnie. Jestem tym, który kształtuje twoją przyszłość w wielkim stylu, prowadząc cię od burzliwych chwil do miejsca odpoczynku, radości i honoru. Poczekaj jeszcze chwilę.
Powiedz mi teraz, że jesteś gotowy czekać, bo bardzo cię kocham. Rozumiem twoje uczucia lepiej niż ktokolwiek inny, widzę każdą twoją myśl, zanim jeszcze ją wyrazisz. Przede mną nic się nie ukryje, a mimo to zawsze witam cię z otwartymi ramionami. W każdej chwili możesz się przede mną otworzyć, podzielić się swoimi obawami i lękami, ponieważ doskonale znam twoje emocje i potrzeby. Od początku tak było. Czy kiedykolwiek zdałeś sobie sprawę, że szukasz miłości i akceptacji w niewłaściwych miejscach? Świat może cię pozostawić pustym, ale we mnie znajdziesz wszystko, czego naprawdę potrzebujesz. Napełniam twoją duszę pokojem, pokrywam twoje życie miłością i zalewam twoje serce pewnością, że jesteś niezmiernie kochany. Zawsze cię kochałem, nawet w chwilach największych zwątpień. Moja miłość nigdy się nie zmieniła. Wczoraj, dziś i jutro nadal cię kocham. Przestań więc ufać tym, którzy już cię zawiedli, przestań oddawać swoje serce tym, którzy go nie cenią. Nie stawiaj na pierwszym miejscu tych, którzy cię rozpłakali, to miejsce należy do mnie. Rozpoznaj mnie, uhonoruj, obdarz mnie szacunkiem, na jaki zasługuję w twoim życiu. Jestem twoim Bogiem, twoim jedynym Panem i Królem ponad wszystkim. Pozwoliłeś innym zająć moje miejsce i z tego powodu czułeś niepokój, smutek, którego nie potrafisz wytłumaczyć. Ta rosnąca pustka w twojej duszy jest rezultatem odrzucenia mojej miłości. Dlatego budzisz się w nocy z płaczem, rozpaczliwie pragnąc miłości, ale szukając jej tam, gdzie nigdy nie możesz jej znaleźć. Żadna osoba na ziemi nie potrafi kochać cię tak mocno, jak ja. Przyjdź do mnie, a dam ci odpoczynek, pokój i miłość. Po co czekać? Czy naprawdę chcesz nadal inwestować swoje emocje i życie w ludzi, którzy cię ranią? Czy musisz cierpieć jeszcze bardziej, zanim do mnie wrócisz? Nawet jeśli wrócisz zraniony, przyjmę cię, ponieważ moja miłość przewyższa twoje błędy i złe wybory. Ale nie musisz czekać, aż twoje serce zostanie złamane, żeby wrócić. Możesz przyjść już teraz. Wezmę cię w ramiona i pokażę ci, jak bardzo cię kocham. Teraz jestem tutaj i czekam na ciebie. Nie trać nadziei. Jeszcze zanim zawołam o pomoc, jestem gotowy interweniować. Słyszę nawet najcichsze szepty twojego serca.
Przede wszystkim pamiętaj, jak bardzo Cię kocham. Moim największym pragnieniem jest uwolnić Cię od bólu i trudności, które Cię gnębią. Przyjdź do mnie, bo ja jestem tym, który Cię podnosi, leczy wszelkie rany i sprawia, że przeszłość traci swój ciężar. Chcę, żebyś zrozumiał, jak bardzo podziwiam Twoją odwagę. Czuję radość, gdy widzę Twoją siłę w obliczu przeciwności. Chcę, abyś nadal wierzył i ufał, ponieważ jestem prawdziwym, wiernym i potężnym Bogiem, który zawsze jest u Twego boku. Trzymaj się z daleka od tych, którzy wyśmiewają Twoją wiarę, którzy niszczą Twoje szczęście niszczącymi słowami. To nie są Twoi przyjaciele, tylko ludzie, którzy stracili wiarę i skrycie zazdroszczą Ci Twojej podróży. Widzą, jak bardzo jesteś kochany i błogosławiony i nie mogą tego znieść. Przestań próbować ich przekonać. Nie proś o akceptację. Ja sam usunę z Twojego życia tych, którzy chcieliby Ci zaszkodzić, a przybliżę tych, którzy naprawdę Cię cenią. Pozostaw rozpacz w przeszłości. Nie poddawaj się zmartwieniom, nie pozwól, aby negatywne myśli zawładnęły Twoim umysłem. Zamknij drzwi swego ducha przed wszystkim, co destrukcyjne. Chroń się zbroją wiary, osłoń swe serce sprawiedliwością, władaj mieczem prawdy. Przygotuj się do walki, bo na końcu wyjdziesz z niej zwycięsko. Nawet jeśli się potkniesz, obiecuję, że cię podniosę. Nie bądź więźniem lęku. Stawiaj czoła każdemu dniu z determinacją i powiedz mi teraz, że we mnie wierzysz. Ogłoś, że przygotowujesz się do zwycięstwa, a ja pobłogosławię Twój dom, uzdrowię Twoje ciało i przywrócę Twoją duszę. Przyniosę pokój do Twojego domu i pokażę Ci moją nadprzyrodzoną moc. Posłuchaj mnie, bo Cię kocham i chcę, żebyś mi zaufał całym sercem. Chcę, abyś szukał mnie każdego dnia, ponieważ moje słowo jest źródłem życia i wzmocni Twoją wiarę. Nie możesz wejść do ziemi obiecanej, jeśli wciąż jesteś sparaliżowany strachem przed iluzorycznymi wrogami. Nie możesz osiągnąć zwycięstwa, jeśli nie podejmiesz kroku wiary. Nie marnuj tego etapu swojego życia na wątpliwości. Pamiętaj, że na krzyżu odniosłeś już zwycięstwo. Twój dług został spłacony, nie ma już nic do uregulowania. Zasiadasz ze mną w Królestwie Niebieskim, obdarzony niezwykłymi darami. Spójrz na siebie innymi oczami. Nie jesteś istotą słabą, skazaną na porażkę, uwięzioną przez emocje, które próbują cię pokonać. Obiecuję prawdziwe zwycięstwo, wolność w każdej dziedzinie życia, harmonię w domu i pokój przewyższający wszelkie pojmowanie.
Odwróć się od głosów, które próbują cię zniechęcić, podkopać twoją pewność siebie i próbować ukraść twoje błogosławieństwa. Nie bądź niewolnikiem opinii innych ludzi. Ze mną osiągniesz prawdziwy triumf. Z każdym świtem będę odnawiać twoją siłę, twoją radość i twój spokój. Jestem tutaj, gotowy szeptać słowa miłości i nadziei do twojego serca. Przyjmij te błogosławieństwa z wiarą i przyjdź teraz, bo to jest nowy dzień, czas odnowy i obfitości. Nigdy nie zapominaj, że jestem Twoim przewodnikiem i żywicielem. Niczego Ci nie zabraknie. Otułam Cię moją miłością, przywracam Ci zdrowie i chronię Cię pod moimi skrzydłami. Moje obietnice spełnią się w Twoim życiu, ponieważ jestem wiernym Bogiem. Wezmę Cię za rękę i poprowadzę, bo pozostanę przy Twoim boku przez cały czas. Zaufaj mi, przedstaw mi swoje plany i uczyń mnie swoim priorytetem. Jestem tym, który zawsze będzie z Tobą, będzie Cię wspierał i kochał bez granic. I tak dotarliśmy do końca kolejnego filmu. Ale zanim zakończę, chciałbym poświęcić chwilę, aby Wam podziękować. Tak, Ty, który byłeś tu dotąd, podążając za każdym słowem, każdą refleksją, każdą chwilą tej podróży. Twój czas jest cenny, a fakt, że zdecydowałeś się być tu ze mną, znaczy dla mnie bardzo wiele. Każdy komentarz, każdy like, każde udostępnienie ma znaczenie. To dzięki Wam ten kanał istnieje i rozwija się każdego dnia. Wasza energia i wsparcie motywują mnie do dalszego tworzenia jak najlepszych treści. Jeśli więc ten film Cię zainspirował, skłonił do refleksji lub nawet wywołał uśmiech na Twojej twarzy, nie zapomnij polubić go i zasubskrybować nasz kanał. I oczywiście podziel się tym z kimś, kto również może skorzystać z tej wiadomości. Do zobaczenia w następnym filmie. Do tego czasu dbaj o swoje bezpieczeństwo, bądź wspaniały i nigdy nie przestawaj dążyć do tego, co najlepsze w Twoim życiu. Moc uścisków i do zobaczenia następnym razem.